Widzowie, pewnie się zastanawialiście, czemu tutaj stoję, a to dlatego, że w dzisiejszym odcinku chcę sobie kupić motor. I to może to będzie krosik jakiś taki słaby, mi się wydaje. 240, no spoko. 380, 340, 380, ale my na początku weźmiemy taki dirt bike, bo weźmiemy sobie na czerwono, czerwona strzała będzie to Porsche. Bo ja mam tutaj grę dużo kasy, ale nie chcę zbyt dużo wydawać, więc mamy ten dirt, mamy ten motor, więc jedziemy sobie na nim na offroadzik. Weźmy sobie na przykład jakiś taki może desert race. Bo nie weźmy sobie taki Unique Race, który jest tutaj. O, tutaj widzicie. To jest offroad vehicles only. Ja mam właśnie offroad. Vehicle na offroad, czyli właśnie motor crossowy. Teraz startujemy. Bo na Desert Race to tam wjechałem sobie Bugatti Chiron, tylko że tam Bugatti Chiron tam nic nie zrobi, a to jest w ogóle sekretna miejscówka, na której też byłem moim Bugatti Chiron. To możecie ją znaleźć jakby, jak jesteście przy desert, jak jesteście przy tej pustyni i zjedziecie z tego w prawo, to można właśnie to znaleźć, tylko kurde. Albo tutaj to taki inny samochód mógł sobie z problemem przegrać, tylko właśnie crossowy motor to tak średnio mi się wydaje, to zrobił. No ten właśnie rejs jest strasznie krótki, to 29 jakoś sekund to jest. A teraz pójdziemy właśnie na ten desert race. Mam nawet tutaj skrzynię biegów właśnie fajną. Sobie zmienimy skrzynię biegów, bo mamy taką skrzynię biegów do zjazdów, więc dzisiaj sobie jeszcze się przejedziemy na zwyczajnym desercie na offroadzie. Bo możemy potem mam skrzynię biegów, która nie działa tak dobrze, bo ona działa. To działa tak, że po prostu się nam motor zatrzymuje. A bądź czy samochód, czy samolot, czy helikopter. Ja tutaj w ogóle się nie wykraczę, bo nie wpadam w poślizg, bo ja mam właśnie motor. Tylko że motor właśnie nie driftuje. No chyba że driftuje. Nie wiem. Nie, on ma tylko taki hamulec po prostu. Wiecie co sobie szybko, widzowie, zrobię? Tam pojadę, bo tam jest stacja naprawcza. Jest do modyfikowania, ja chcę sobie zmodyfikować samochód.
A co, jak chcę go upgrade'ować? Jestem tu. To pierwsze, że ja chcę mu może undergrowa zrobić, po prostu nie no, bez szoku. Undergrow. Kupuję undergrowa, żebyśmy mieli undergrowa. To się nie da, że nie, undergrow. Back. Teraz możemy sobie kolor ustawić. Będzie niebieski. Jaśniejszy, to będzie go lepiej na pewno go widać w nocy, więc mamy underglow on włączone. Teraz sobie tylko painta ustawmy. Paint color. To sobie też na taki właśnie niebieski ustawimy. No, a tutaj też mamy tire smoke color. Tutaj też właśnie ustawimy sobie na ten niebieski. Rims to rims color to. Bo tutaj w ogóle nie ma nawet typu rims, który można sobie ustawić. No i teraz to będzie bardzo ładny. A wiecie co? Zróbmy to sobie na zielony, czyli mój kolor mojego skina. Back. Underglow. Underglow color. Taki właśnie underglow. Przecież nie, to nie ten guzik. Okej, teraz rims. Rim color. Taki kolor rim. Teraz tire smoke color, taki ładny zielony. Teraz wam pokażę, jak to będzie ładnie wyglądać. Mamy ten underglow i widzicie, to jest już się robi noc, więc teraz to tak słabo widać, ale widzicie sami, że mamy takie światełko. Że w ogóle mamy tire rim smoke color, to jest coś takiego, że w ogóle żeby sobie tylko zrobimy taki ostry zakręt, to wtedy to poleci. Ale ogólnie to jest takie mega zielone. Więc pójdźmy sobie jeszcze na jakiś rejsik taki nocny. Gdzie by sobie tutaj pójść? Na Desert Race dawajcie. Tropical Dash tutaj. Albo nie, Desert Race w sumie. To się tepnijmy od razu. A to jest ten typ z Bugatti, z Scrap Rave'a, który ma... Się liwnął chyba. Nie gadaj. Nie, nie liwnął się, to był chyba inny. Lecimy sobie, mamy nasz underground, więc sobie lecimy ogólnie. Ładnie się te rimsy, nasz kolor odbiją właśnie, więc idziemy sobie tutaj. Shiftuję. Robimy nitro i tu właśnie jedziemy tak mniej więcej 198 i jak pojedziemy tyle, to po prostu już się zapali już. 360, widzowie, zrobiliśmy 360, widzowie. 360. Widzieliście to? Więc ja mam nadzieję, że odcinek z Testowego się wam spodobał. Dziękuję za oglądanie.